Jestem.
Witam wszystkich na kolejnym vlogu. Dziś jest ze mną też y, człowiek, który przepalał motor, pan Filip. Witam, panie Filipie.
Witam, witam, witam serdecznie.
Y, właśnie jesteśmy w przerwie pomiędzy live'ami, ponieważ poprzedni live został zbanowany przez...
Góra Kalwaria.
Dokładnie. Filipie, ja tobie przekazuję aparat, opowiedz co i jak, co będziemy w dzisiejszym odcinku robić, a ja w tym czasie wyłączę komputer i przygotuję go na później.
Nie, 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 ja nie, ja nie, ja, ja. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku Tomasz będzie mnie oprowadzał po wiosce. A co będzie w kolejnym vlogu? Tego nie wiem, czy ja już będę, ale przejdźmy do tego dzisiejszego.
Producenci samochodów y, ogólnie y, produkując, jak produkują, wypuszczają swoje produkty, nie zalecają wymiany olej, nie prze, nie, oleju, nie przewidują wymiany oleju. A o, o co konkretnie chodzi? Y, według nich ich, ich polityka marketingowa wygląda tak, że wypuszczają nówkę auta z salonu i ono ma jeździć ileś lat, przewidują żywotność skrzyni na dużo większą niż żywotność silnika i budy. Yy, więc ma jeździć, jeździć, aż się rozleci i trzeba kupić nowe auto. Yy, kolejna sprawa to jest właśnie ta skrzynia biegów. Yy, z tego też powodu oni nie przewidują wymian oleju. A jeśli już jakieś przewidują, to, to <laughs> robią to jak na, na przykład w Asterce. W Asterce chyba w sumie nie przewidzieli, bo w Asterce nie ma ani jednego miejsca, ani żadnego korka spustowego oleju, nie ma nic. Żeby spuścić olej z Asterki, jak żeśmy spuszczali olej z Asterki, musieliśmy odkręcić dekiel mechanizmu różnicowego, odedrzeć uszczelkę. Na, szczę- na szczęście uszczelka się nie, nie rozwaliła, to później się jeszcze silikonem specjalnym dodatkowo uszczelniło i przykręciło i przykleiło. Ale tak to bym musiał yy, no, tam wydać dwadzieścia trzydzieści złotych na uszczelkę nową mechanizmu różnicowego, bo nie znaleźliśmy w ogóle żadnego korka do spuszczania oleju. No i co? Auto jest za wielkie, żeby wziąć i przechylić na bok jak kosiarkę, nie? <laughs> I wylać, i wylać olej. Dlatego czy wymieniać olej w skrzyni? Ja jestem jak najbardziej za. Olej w silniku wymieniamy co dziesięć tysięcy, maksymalnie to dwanaście, ale zalecane co dziesięć. A w skrzyni to ja zalecam i Michu z kanału y, Miłośnicy Czterech Kółek, którego również pozdrawiam, oglądałem jego odcinek, też jest tego zdania co ja, czyli olej wymieniamy tak jak rozrząd. Ja tak też zalecam wymieniać rozrząd, czyli co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, no bo olej w skrzyni jednak ma niższe temperatury niż olej w silniku i pracuje i inaczej, nie pracuje w tak wysokich temperaturach jak olej silnikowy, który też tam smaruje wał korbowy, tłoki i ogólnie tam pracuje przy komorze spalania. Jaki olej wybierać do silnik, do skrzyni biegów?
Olej do skrzyni biegów jest zawsze rzadszy niż olej do silnika. Tutaj mamy przykład bardzo dobrego oleju polecanego. Pole-, polecali mi tak do Astry, yy, czyli, czyli yy, Shell Spirax. Na olejach takich też nie należy, yy, nie należy oszczędzać i nie sugerować się, czy im starsze auto, tym rzadszy, czym tym gęstszy olej, im młodsze, czy, czy tym rzadszy i odwrotnie, tylko dobierać taki olej, jaki przewidziałem dla danej skrzyni biegów, bo jeśli nie dobierzemy, no to w bardzo, że tak powiem, szybkim tempie możemy, możemy skrzynię zarżnąć. Teraz Wam pokażę, gdzie wlewało się, gdzie wlewa się olej. Oho, i ile jeszcze oleju wlewać. Każde auto ma podane, ile ma być w skrzyni oleju. I sto mililitrów różnicy mniej może powodować bardzo poważne uszczerbki na skrzyni. Już sto mililitrów może robić różnicę, a u mnie nawet, nawet jednego litra nie było. Ma być litr sześćset, litr sześćset ma być, ma być jeden przecinek sześć, a wyleciało mniej niż siedemset mililitrów nawet. Nawet jednego litra nie było. Co powodowało właśnie to, o czym mówiłem, czyli zgrzytanie wstecznego, ciężkie wchodzenie biegów. Teraz też wsteczny czasami zgrzytnie, ale jak, jak skrzynia jest zimna i olej nie jest rozejdziony, bo olej rozprowadza się w skrzyni systemem rozbryzgowym. Zębatki nabierają ten olej i przekazują na kolejne i rozchlapują po całej skrzyni po kolejnych zębatkach. Więc to jest tak zwany system rozbryzgowy. Jak już skrzynia załapie swoją temperaturę, czyli powiedzmy przejadę z Warzyc do Jasła, to jak wrzucam bieg, to czasami delikatnie zgrzytnie, a czasami jest tak, że wejdzie normalnie jak gorący nóż yy, w masełko. Także chodźmy. Shella Spiraxa odłożymy. Tu jeszcze resztki oleju G M-a, co wymieniałem w tym roku, ale to o olejach do silników już mówiłem. Zapraszam do wcześniejszych odcinków. Teraz pokażę, gdzie, gdzie wlewałem. Silnik jeszcze ciepły, silnik wolno jeszcze stygnie. Z tego powodu, że pojechaliśmy ile? Godzinę, półtorej temu, a jeszcze byliśmy w sklepie, to się jeszcze za, to się jeszcze nagrzał.
No, gdzieś tak.
Ale można trzymać, jest jeszcze ciepło.
Mhm.
Chłodnica?
Jajka można smażyć.
Jeszcze ciepło. Tu jest gorące. Tu już, tu już mniej. Dobra. I gdzie? Wlewałem. Tu znajduje się, tu znajduje się odpowietrznik skrzyni, więc tutaj się podważało z śrubokrętem, tu się zdejmowało. Tutaj idzie kabelek i tu jest czujnik biegu wstecznego. Jak wrzucamy wsteczny, tam się przesuwa coś, wciska ten wyłącznik i zaświeca się światło cofania. Tutaj wolę tego teraz nie ruszać, ale yy, po wypięciu wtyczki i wykręceniu czujnika Przez rurkę, przez lejek, tam wlewaliśmy olej i tak jak mówiłem, stan oleju musi być idealny, czyli jak ma być jeden sześć, to ma być jeden sześć, a nie jeden siedem czy jeden pięć. Więc ma być po prostu idealny. A tutaj olej wymieniałem tak przy okazji na sto osiemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć siódmego kwietnia. Tu niby na sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące kolejna wymiana. I już zrobiłem od siódmego kwietnia zrobiłem dwa tysiące, no osiemdziesiąt, dziś rano było jeszcze siedemdziesiąt, ale do ciebie to jest dziesięć kilometrów chyba w jedną stronę.
No.
No, dziesięć w drugą to dwadzieścia, no to jakieś osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilometrów. Jeszcze. I co? I my z Filipem idziemy gdzieś dalej i teraz może coś więcej Filip poopowiada. Jesteśmy teraz, ten vlog będzie miał chyba charakter bardziej yy, vlogowo-techniczno-mechaniczno-rolniczy.
A zajdę tam?
Tak bym to stwierdził. Jesteśmy na mych areałach, które widzieliście yy, odcinek z przygotowania do sadzenia ziemniaków Władimircem T dwadzieścia pięć A. Yy, I na początek, na początek zapytam Filipa, żeby on zrecenzjował to pole.
To są ziemniaki.
Wypowiedz się, Filipie Boże. A, tu pole, tutaj, prawda?
Ładne. Zielone. Cudowne.
No a tak na poważnie.
Trochę kartofelek będzie, nie?
No tu co widzisz te rządki, nie?
No. Nie, będzie, będzie co kopać. Później na targowisko.
Na skup jak w farmingu.
Ja, skup jak w farmingu. No to co? dwadzieścia osiem arów ma bodajże cały ten land.
Cała, cały land, tak?
O, land już tu widzicie. Nie no, o to chodzi, że już zafascynowany jestem troszkę farmingiem, więc już mi się to wbiło do głowy. No jak na, na tą wieś, które tu miejsca jest za, zbyt mało, jak można powiedzieć, jak na gospodarstwo takie wielkopowierzchniowe. Na Ruska. W sam raz.
Na ludzko, tak?
Na Ruska w sam raz. No to co mam wypowiedzieć? No ładne pole. Na Tomeczka. Tomek tu, tu lubi się bawić. Czekaj pewnie, aż tu będzie trawa jakaś zasiana. <laughs>
<laughs> Po co, po co siać, jak już jest?
No, ale to wiesz, taka jest trawa, trawa, żeby wiesz, jakieś tam pół metra.
<clears throat> Dokładnie.
Żeby sobie tu wjechać.
A teraz y, ludzie, którzy grają w farminga, na pewno znają taki mod jak Additional Field Info. I teraz pan Filip Boży włączy sobie w głowie tego moda <laughs> i sprawdzi.
Aha. No to tak, schodzimy na dół.
Stoimy na tym polu. Teraz tu po lewej stronie powinno się wyświetlić okienko z napisem Land Area, czyli ile ma dane, da, dana powierzchnia. Pod spodem powinno być ile zbiorów, ile z tego.
Przewidywana ilość zbioru.
No to tu będzie załóżmy w samych kartofelkach.
Tu będzie wóz z hektara. Wóz ara.
No tak.
Co?
Pół tony! Gdzieś bym tu powiedział. E, cały land ma dwadzieścia osiem arów. Pole samo nie wiem ile mogę liczyć.
Pole będzie miało mniej.
No załóżmy dwadzieścia. Nawiezienie sto procent.
O tak.
Bo kompost był zużyty.
Z naszej biogazowni.
Tak. Wapna nie potrzebuje.
Orki <laughs> nie wymaga.
Wymaga orki. Co Tomasz lubi najbardziej? Bo oczywiście po kartoflach zawsze musi być orka. No i chyba tyle mam do powiedzenia według tu tego okienka. No i później wychodzi z tego pola. Idziesz na przykład na pole, załóżmy Korwina Janusza. Jak to było w którejś z map.
To było na Małopolskiej.
Załóżmy tu masz tą łąkę, jak tu widać, była koszona.
I Krzysztofa Kononowicza też. Co?
Tu była łąka, oczywiście cmentarza nie liczymy, bo to jest cmentarz. Ile to może mieć? Pięć arów. Jeden taki pokos z tą i z tą. Nic wielkiego, wymaga wapna, zaorania, nawiezienia.
Wymaga wapna?
Wymaga. I widzisz, patrz, jak, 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 jakie P H jest.
P H po pieronie.
Popieruny. To, to, to jest kompostownik, chłopie. Tu nie ma co zmieniać. No i co? I tyle. No i tak przechodzisz z pola na pole i wiesz już o wszystkim. Oczywiście te dane są zmyślone.
<laughs>
Jedyne co jest prawdziwe, to ile ma arów dane pole. No, cmentarz nie mogę zaliczyć do P H, bo nie wiem, czy tam jest kwaśne, czy co.
Słodko.
Słodko, kwaśne.
No, także my lecimy dalej.
No, my lecimy dalej, podróżujemy. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Jesteśmy w buszu z panem Filipem.
Tak, tak, tak.
Yy, tutaj, gdzie żeśmy jeździli motorem i tak dalej. O, Sisia jest to nawet tam. Yy, I tak chodzimy z Filipem i myślimy, bo pojawiła się taka inicjatywa, że spróbujemy, spróbujemy stworzyć mapę warzyw do farminga. Oczywiście nie w skali jeden do jeden, chociaż niektóre szczegóły ja bym chciał odwzorować. Więc yy, jakby takowa yy, mapa się uda, udała nam zrobić, to byłoby całkiem fajnie. A ty, Filip, teraz się wypowiedz na temat.
No to, to tak jak mówi Tomasz. Pos- postaram się użyć swoich mocy komputerowych, <laughs> graficznych i graficznych i obliczeń z Google Maps, bo my, ja będę chciał stworzyć mapę na podstawie właśnie Google Mapsa.
No idź, idź, idź. Obliczeń.
No i zobaczymy, czy Dana mapa będzie odwzorowana w stu procentach, no ja jeszcze nie... Kiedyś y, robiłem taką mapę, ale to było kiedy, to tam farm, farmingu którymś tam, nie wiem, dwa tysiące chyba jedenastym czy dwa tysiące dziewiątym to robiłem, to tam już się wszystko pozmieniało, ustawienie, ustawienie, teraz więcej poradników jest.
Dobra, tutaj.
No i zobaczy się, no może jakieś tam połowę chociaż waży zrobię, nie, żeby Tomasz był szczęśliwy.
<laughs>
<laughs> Bo i będzie sobie grał, pykał pewnie, ja też, bo no fajnie grać na takiej małej polskiej wsi.
Może odcinki będziemy robić z, z mapy.
Jeśli będzie komputer i to, i to mi ten...
Twój na pewno będzie ciągnął, tylko...
Cicho bądź.
<laughs> tylko omówmy.
No, no jak to i to będzie bardzo dobrze chodziło, w miarę tak płynnie, no to nie, czemu nie. No ostatnio jak nagrywaliśmy na średnich detalach na mapie, która była dość duża, to wam powiem, że pięćdziesiąt F P S utrzymywało i było płynnie wszystko, nie?
No, no, no. Ten L R Bach, na którym teraz też gramy, też bardzo dobrze mi chodzi.
No, nawet też, też nieźle, no. No,
Też trzydzieści F P S ów mam, jak jest dobry też jeszcze net, to trzydzieści F P S ów mam.
no więc no spokojnie, my tutaj nie mówię, ja nie będę...
Nie będziemy się starać dodawać zbyt dużo elementów, żeby...
Żeby Tomasz komputery nie wyparował.
Tak.
No. No, no i co? No teraz jest, jesteśmy na jakieś, można powiedzieć,
O, możesz pokazać, może spróbujemy odwzorować któreś z tych pól.
na jakiejś polanie jesteśmy, tu widzicie wszystko.
Tutaj są.
To takie tam zboże, co tu, żyto, pszenica rośnie w końcu? Nie wiesz? Nie pytałeś sąsiadów?
Nie wiem, nie wiem. Nie.
<laughs> No. No i co? Ja tyle mam do powiedzenia.
Ja stwierdzam tak. Kończymy dzisiejszego vloga rolniczo-mechaniczno-technicznego, gamingowego. My teraz pójdziemy z Filipem na górę i będziemy, spróbujemy może coś zacząć, może tworzyć. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie, czy to będzie w ogóle sens robić u mnie na komputerze, czy raczej moc mojego komputera jednak przewyższy możliwości Giants Editora. Także z mojej strony to wszystko, trzymajcie się na razie, a teraz pożegnajcie się z Filipem.
Również was żegnam i trzymajcie się. Cześć!